Zakwasy. Te tajemnicze, niemal mityczne bestie, które czają się w mięśniach po każdej bitwie na siłowni. Zakwasy po treningu są jak następstwa zakrapianej nocy. Po szalonych chwilach, w których czuliśmy nieograniczoną moc, nadchodzi poranek, który niestety nie oszczędza w skutkach. Wspomnienia dnia poprzedniego, pełne impulsów i chwil uniesienia, teraz zamienią się w cierpką melancholię. Ból wchodzi w ciebie jak ciężki... Po tym jakże poetyckim wstępie serdecznie witam Cię w odcinku poświęconemu zakwasom po treningu. Wśród nich od wielu lat krąży wiele mitów oraz sprzecznych informacji, często nielogicznych i trudnych do zrozumienia, jak mój poetycki wstęp. Przedstawię Ci dzisiaj w sposób zarówno teoretyczny, jak i praktyczny, czym tak naprawdę są zakwasy i jaki wpływ wywierają na Twój trening i Twoje efekty siłowe oraz sylwetkowe. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, czym tak naprawdę są zakwasy. Otóż gdybyśmy chcieli używać fachowej nomenklatury, a nie potocznego, obiegowo przyjętego języka, to twoje zakwasy dzień po treningu w praktyce nie są zakwasami, tylko domsami. Jednak czym jest D O M S? D O M S z języka angielskiego to Delayed Onset Muscle Soreness, czyli opóźniona obolałość mięśniowa. Występuje najczęściej kolejnego dnia po treningu i często utrzymuje się nawet kilka dni. Jeżeli faktycznie przesadziłeś z treningami, to twoje domsy mogą trwać nawet kilkanaście dni. W jaki sposób możemy zatem odróżnić zakwasy od domsów? Zakwasy pojawiają się w czasie treningu, gdzie w twoich mięśniach zostaje wytwarzany kwas mlekowy, a tak dokładniej mleczan, którego szybko pozbywamy się po treningu. Domsy z kolei pojawiają się około dwadzieścia cztery godziny po treningu i powstają między innymi przez mikrouszkodzenia mięśni. Kiedyś istniało takie przekonanie, że mięśnie rosną dzięki mikrouszkodzeniom. Chyba każdy z nas słyszał to kultowe powiedzenie, jak boli, to rośnie.
Ała! To boli! Ale jak boli, to rośnie! Au! Czuję, że żyję.
Oczywiście serdecznie pozdrawiam owce W K. Dziś natomiast wiemy, że mikrouszkodzenia to jedne z największych przeciwników wzrostu twoich mięśni. Ale o tym później. Mikrouszkodzenia mięśniowe to naderwania i pęknięcia zewnętrznych lub wewnętrznych struktur włókien mięśniowych. Nie są dla nas korzystne, ponieważ zmniejszają możliwość do generowania siły oraz napięcia mechanicznego przez włókna mięśniowe, a to dla rozwoju twoich mięśni jest bardzo ważne. Najbardziej do mikrouszkodzeń, a co za tym idzie domsów, przyczynia się to, jak dużo serii i powtórzeń o wysokiej intensywności zrobiłeś na treningu.
Im więcej pracy, tym więcej mikrouszkodzeń, czego konsekwencją są dłużej trwające oraz mocniej bolące domsy. A dlaczego czujemy ból mięśni po treningu? Trening wywołuje stan zapalny w Twoich mięśniach, z kolei odpowiedź zapalna po wysiłku może przyczyniać się do powstawania domsów. Czy w takim razie domsy są dla nas złe? I odpowiedź brzmi, to zależy. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z siłownią, wracasz do treningów po dłuższej przerwie albo wprowadzasz nowe ćwiczenia do Twojego planu treningowego, domsy są naturalnym zjawiskiem. Twoje ciało dopiero musi się przyzwyczaić do obciążania mięśni w nowy sposób, a wstępnie reaguje właśnie opóźnioną bolesnością mięśniową. I to jest w zupełności normalne. Gdy wykonasz trzeci, czwarty, piąty raz ten sam trening, to z każdym następnym razem domsy powinny być coraz mniejsze, aż całkowicie ustąpią. W tej sytuacji mogą być nawet korzystne, bo przynajmniej wiesz, że trening wszedł w te mięśnie, w które powinien. Z drugiej strony, jeżeli po każdym treningu pojawiają się mocne domsy, które utrudniają ci codzienne czynności jak schylanie się, chodzenie po schodach czy siadanie, a z każdym następnym treningiem nie ma poprawy, to znaczy, że robisz coś źle. Przewlekła obolałość mięśniowa będzie świadczyć o tym, że twoje ciało nie jest gotowe na taki wysiłek, jaki mu serwujesz. Twój plan treningowy musi być przeładowany, a ty ćwiczysz w zbyt intensywny sposób. Naturalnie po kilku treningach domsy powinny być nieodczuwalne albo w dosłownie minimalny sposób, a jeśli są takie same albo nawet się nasilają, to jest pierwsza czerwona lampka, aby coś zmienić. Dlaczego więc będą one niewskazane? Musisz zrozumieć, w jaki sposób rosną twoje mięśnie. W czasie treningu obciążasz twoje mięśnie w taki sposób, aby dać im bodziec do wzrostu. Nieodłącznym elementem treningu jest również to, że je uszkadzasz i doprowadzasz do mikrouszkodzeń. Nie da się tego faktu pominąć. Natomiast dobrze zaprogramowany plan treningowy powinien doprowadzać do odpowiednio dużego bodźca do rozwoju mięśni przy jednoczesnym jak najmniejszym uszkadzaniem mięśni. Dlaczego? Ponieważ w twoim organizmie stale zachodzi coś takiego jak synteza białek mięśniowych oraz rozpad białek mięśniowych. Najprościej wytłumaczyć to zjawisko w taki sposób. Wyobraź sobie, że twój mięsień to wielki mur. Mur zbudowany jest z cegieł, a mięsień z komórek mięśniowych. Aby powiększyć mur, musisz dobudować kolejne cegły, co wymaga poświęcenia, energii i materiałów. Aby powiększyć mięsień, musisz dobudować kolejne białka mięśniowe, a tak dokładnie sarkomery, co wymaga poświęcenia i energii w postaci treningu oraz materiałów w postaci białka, a tak dokładnie aminokwasów. Z jednej strony ty starasz się rozbudować swój mur, stale dokładając cegieł, co nazywamy syntezą białek mięśniowych, ale z drugiej strony ktoś próbuje ci ten mur zburzyć, co jest rozpadem białek mięśniowych. Z mięśniami jest identycznie. Z jednej strony chcesz rozbudować mięśnie, wkładając w to swoją energię i wysiłek, czyli trening i reakcję w twoim ciele, Dodatkowo używasz odpowiednich materiałów, czyli białka, więc doprowadzasz do syntezy białek mięśniowych. Ale z drugiej strony, zbyt mocny trening, nieodpowiednia ilość i jakość jedzenia, czy czynniki regeneracyjne jak sen czy stres będą powodować pośrednio i bezpośrednio rozpad białek mięśniowych. Kluczem jest w tym wszystkim balans i odpowiednie podejście do tematu na wielu płaszczyznach, nie tylko treningowych. Natomiast wracając do mikrouszkodzeń. Jeżeli twój trening będzie zbyt ciężki i będziesz mieć zbyt dużo mikrouszkodzeń, to twoje ciało w pierwszej kolejności będzie musiało odbudować uszkodzony mięsień, a dopiero w drugiej kolejności będzie skupiać się nad tym, żeby go nadbudować. W momencie, gdy tych mikrouszkodzeń będzie mało, to jedynie część energii twój organizm będzie musiał poświęcić na odbudowę, a całą resztę poświęci na nadbudowę nowych mięśni. W tym momencie możesz osiągnąć maksymalne efekty twoich treningów. Dlatego jeżeli ktoś się cieszy, że robi tak mocne treningi, że po każdych ma wielkie zakwasy, to muszę cię zasmucić, ale sam sabotujesz swoje efekty. Kluczem jest dobranie takiej objętości treningowej, czyli ilości serii, powtórzeń i ciężaru, a tak dokładnie intensywności wysiłku, aby odpowiednio mocno stymulować twoje mięśnie do wzrostu i przy tym nie notować dużej ilości mikrouszkodzeń, które będą twój progres niestety spowalniać. A co w sytuacji, w której już te domsy się pojawią? Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z siłownią albo wprowadzasz nowe ćwiczenia, to nic nie trzeba robić, bo tak jak mówiłem, to naturalna reakcja, która sama z siebie przejdzie z biegiem czasu. Jak twoje ciało zacznie się przyzwyczajać do wykonywanego treningu. Natomiast jeśli pojawiają się cały czas, to zastanów się nad tym, aby następnym razem zmniejszyć ilość serii na treningu oraz minimalnie ciężary, na których operujesz, to powinno w zupełności pomóc. Później sukcesywnie małymi kroczkami możesz utrudniać swój trening, minimalnie dokładając objętość treningową lub ciężary. W ten sposób adaptując swoje ciało do treningu i pozbywając się uciążliwych domsów. Poza kwestiami treningowymi zwróć również uwagę na to, w jaki sposób się odżywiasz. Czy dostarczasz odpowiednio dużo białka, witamin, minerałów, czy twoja dieta jest przeciwzapalna, czy dbasz o nawodnienie, jakość i długość snu, czy stres w życiu. Jeśli zadbasz o to wszystko, co zostało powiedziane w materiale, to pożegnasz się z przewlekłymi zakwasami, a zaczniesz zyskiwać maksimum efektów z twoich treningów. Doraźnie na domsy może pomóc rolowanie, zimne kąpiele oraz zwykły rozruch, na przykład w postaci spaceru. Podsumowując dzisiejszy odcinek. Zakwasy pojawią się w czasie treningu ze względu na produkowany mleczan w mięśniach, który szybko po treningu znika. Ból mięśni natomiast na drugi dzień to domsy, które związane są między innymi z mikrouszkodzeniami mięśni oraz reakcją zapalną po treningu.
Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z siłownią lub wracasz po dłuższej przerwie albo wprowadzasz nowe ćwiczenie, domsy są naturalne i z każdym treningiem powinny być coraz mniej odczuwalne. Natomiast jeśli czujesz obolałość mięśniową przewlekle po każdym treningu, to jest to zły znak, ponieważ tracisz na tym ogromną część Twoich efektów, bo Twoje ciało zamiast skupić się na nadbudowaniu nowych mięśni, skupia się na odbudowie tych uszkodzonych przez mikrouszkodzenia wywołane treningiem. Kluczem jest dobranie objętości i intensywności treningowej w taki sposób, aby po kilku treningach czuć minimalne albo w ogóle nieodczuwalne domsy, przy jednoczesnym dość wymagającym treningu. Wtedy odpowiednio mocno bodźcujesz Twoje mięśnie do rozwoju, a nie tracisz efektów i energii na niepotrzebne, nadmierne odbudowywanie ich. Jak boli, to rośnie. I faktycznie coś w tym jest. Natomiast powinniśmy czuć, że nasze mięśnie w czasie treningu są mocno trenowane, a niekoniecznie czuć ból przez następne siedem dni od wykonywanego treningu, przy codziennych czynnościach jak chodzenie po schodach czy siadanie na tron. W ramach ciekawostki, jedna z hipotez powstawania domsów sugeruje, że trening wywołuje stan zapalny, a odpowiedź zapalna organizmu prowadzi do opóźnionej bolesności mięśni. Makrofagi stymulują uwalnianie prostaglandyny E dwa, która następnie uwrażliwia receptory bólu w mięśniu. Oczywiście jest to wyłącznie hipoteza, których nie brakuje, natomiast temat jest bardzo ciekawy i warty zagłębienia swojej wiedzy, szczególnie jeżeli jesteś trenerem. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, zapraszam do zadania ich w sekcji komentarzy, a na pewno na nie odpowiem. Jak masz pomysł, o czym mam nagrać następny film, to również się z tym ze mną podziel. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał po więcej sprawdzonej i praktycznej wiedzy, aby nigdy więcej nie dać się nabrać na mity i przekonania, których w obiegowej opinii nie brakuje. Dziękuję za oglądanie.